Cześć, witajcie. To znowu ja. To jest siódmy chyba już odcinek Let's Play Minecraft. Także tak. Pokażę wam teraz domek, jaki skończyłem. No prawie skończyłem, bo dachu jeszcze nie zrobiłem. Wygląda on tak. No, może ładnie, może nie. Nie wiem. Dobra. To chyba tego nie będzie. Tu będą glowstone'y. Aha, właśnie. Glowstone'a mam. Jest. Bo creeper mi wybuchł. O, tam. Tam mi creeper wybuchł, glowstone'owy. Dobra. No i zobaczymy, co jest w chacie. Dobra. Tu na razie nic nie ma, to będzie jakieś, nie wiem, zdoby. Dobra. Tu jest to drzewko nieudane. Dobra, a sama chata wygląda tak. Obraz, za tym obrazem nic nie ma. Bo co mogło być? No, ja. Pod tym liśćmi jest glowstone. Pod tym chyba i pod tym. Żeby oświetlał, bo widać. I pod tym, i pod tym też. No. Tu miał być piecyk, ale nie wiem, czy on nie spali tego. Także jeszcze to przemyślę. Łóżka, można się przespać. No, come on. Jest, dobra. No. To miał być kominek. To miał być kominek, ale nie miałem netherracka, żeby to podpalić. No. Żeby coś mieć podpalić. Lampy. Oświetlenie. Tak jak na dole był glowstone, tutaj lampy. O. I zgaszę wszystkie trzy naraz. Oświeca, zgaszę, oświeca, zgaszę. Dobra. No, tu jeszcze może będą półki z książkami, ale chyba tylko tutaj. To na wierzchu. Dobra. No teraz jakoś mi się Minecraft wzmacnia, dobrze. Aha. I jeszcze kolega mówił, że mam mody, coś i że nobie.
To tak. Ten wielki worek, to, co teraz trzymam w ręce, proszę bardzo, otwieram. I to mi po prostu pomaga. To nie jest jakieś ułatwienie, wspomagacz, nie dodaje mi to itemów żadnych, ale na przykład idę do kopalni, jest dużo rzeczy i mam to wszystko pełne, otwieram to i już tego miejsca mam więcej, mogę więcej przynieść do domu, a na przykład będę robił przeprowadzkę, teraz na przykład, to wszystkiego w jeden plecak nie zabiorę, to, ale w to już tak. No. Także to jest po prostu odzwierciedla życie, bo ludzie też mają worki. No. No i po prostu to jest lepiej. O. To. A to jest Energy Condenser, czyli takie coś, że wymieniam energię słoneczną na itemy. Wrzucam patyki i to mi przerabia patyki z tego, bo to daje energię słoneczną. No. Diamenty też, ale diamenty to bardzo wolno paść. No. Tak. Dobra, chwila, zobaczę, czy dźwięk czasem nie opóźnia. Dobra, dźwięk się zapisuje, wszystko dobrze. Także no. Właściwie to tak, nie skończyłem jeszcze tej chaty, bo tutaj nie ma dachu, jeszcze powinien być taki stożkowy. Dobra, tego jeszcze nie skończyłem. To zamienić na czyste schodki, ale to później. Chwila. Teraz jako tako lagów nie ma za bardzo. No, powinno być lepiej. Czasami kościół. Dobra. No to mówiłem, robię przeprowadzkę. Także biorę wszystko, co mogę. Niektóre rzeczy mi niepotrzebne, to przerobię to na... Tak, tosty jeszcze, nie? Dodatkowe jedzenie. Zobaczcie. Chwila. O, patrzcie. Tu jest ta książka receptur, to wszystko mi pomaga. Pokazuje, jak co zrobić i później to szybciej po prostu jest, nie muszę tego szukać. Szybciej zrobię filmik, go wrzucę. A tak to zanim poszukam wszystko. No. No i patrzcie, tutaj gdzieś odtąd zaczyna się jedzenie dodatkowe. Odtąd dotąd aż. No i to jest dodatkowe jedzenie, na przykład hamburgery, o. No, robi się tak, no. I to naprawdę dodaje życie.
Dodaję życie, że tutaj to ten pasek zdrowia. No. Tutaj mogę sobie przerabiać na przykład niepotrzebne rzeczy na potrzebne jakieś. Teraz na przykład no nie wiem, co może być potrzebne. Załóżmy to. O, i to sobie mogę przerobić. <clears throat> No. Jeszcze co do dodatkowego jedzenia. Mogę sobie przepalić jabłko. Tak, jabłko. Ono się tutaj przepala. O, i otrzymuję kawałki jabłka. Upieczone czy coś takiego. Nie wiem. Kawałki jabłka po prostu przepieczone. No. Dobra, bierzemy dalej. O, i właśnie w takich momentach przydaje się worek. Nie? No i po prostu ja nie mam cheatów, które pozwalają na branie itemów, także to nie jest żadne ułatwianie. Nie, to nic nie ten. Może w następnych odcinkach pokażę jak inne mody po prostu, bo mam już takie plany po prostu na 200 odcinków, a no, plany mam duże, a potrzebne mi są wszystkie odkrycia, a odkrycia to są takie coś, o. Dobra. Q, U, A, jest. Quasetium, quasitum, quaesitum, dobra, to nieważne. No i robi się to tak. Wiem, że już to mogę zrobić, ale po prostu po co, skoro nie mam rzeczy, żeby to odkrywać. I tak, mamy już taki stolik jakby, nie? Stawiamy sobie go gdzieś, klikamy na niego, wrzucamy i tam będzie taki interfejs graficzny. A zresztą, co ja będę się tłumaczył, na pewno ten... Jeśli widzieliście tego moda, to zrozumiecie, o co mi chodzi, jeśli nie, to nie zrozumiecie. No. No także po prostu to pozwala odkrywać itemy nowe, bo to jest modu Thaumcraft.
To co jeszcze przepalimy. No. Co tu jeszcze? To jest z Gems Mod. Te kryształy. No one niestety nie pomagają, bo... A, tak jakoś. Dobra, przeprowadzka. Tutaj. To na pewno weźmiemy. Co to jeszcze mogę? Dobra. A, skrzynkę zapomniałem. Kość. To naprawdę dużo daje jedzenia. Chyba z 4 serduszka, a to naprawdę dosyć. No, przydatnie, przydatnie. Także, no to bym musiał mieć, to by było najpotrzebniejsze chyba. No, dobra. Bierzemy dalej barwniki. O, proszki to jest ekwiwalentu. Equivalent Exchange 2. Dobra. To jest tak, tak. O, już mam miejsce. Dobra. Idziemy to zanieść. Chyba jeszcze będę musiał zrobić magazyn w tym domku. Pomysł na magazyn już mam. To będzie mniej więcej tak. Dźwignia będzie gdzieś. Kurczę. Może od tej dźwigni, tak? I tak. Pociągamy za tą dźwignię i tutaj odsłania się to. Albo nie wiem, co to jest. O! Albo pociągamy za tą, odsłania się tutaj i tu jest wejście do tego magazynu. No to by był dobry pomysł. Także tak zrobimy później, ale to później. Dobra. Na razie wszystko będzie w jednych skrzyniach. Także... O, coffee. To właśnie bardzo się przyda, bo... O, zaraz wam pokażę, co z tego można robić.
Coffee seeds, mam to. Z tego można zrobić zupę nasionową? Dobra, zupę z nasion. No. Można zrobić chwilę. Copy. Tak. Wyhodować to. I z tego będziemy mieli takie nasionka. Później dać tak w craftingu. Tak. I będziemy mieli takie coś. Takie coś jak przepalimy, mamy kawę. A jak takie coś trzy i cukier skraftujemy, mamy espresso. Także fajne, bo to dodaje trochę życia. To można się pobawić w jedzenie. Kiedyś może będzie odcinek z gotowaniem. Nie wiem kiedy. Dobra. Odłożyć to nie. A mieczek to trzeba mieć. Artefakty z Thaumcraftu też. To jest potrzebne do odkryć. Kryształy też. Ale to niektórzy co wiedzą, to niektórzy co mieli do czynienia z Thaumcraftem to wiedzą. No, to też. Wszystko opiszę w następnych odcinkach może. Bo już za 2-3 odcinki będziemy się brali za Thaumcraft, tak? Będziemy właśnie robić ten stolik do odkryć. No. To wszystko wam pokażę. A, i jeszcze te tosty. Jak się je robi? Tosty się robi. No coś. Ale dobra. Idę do farmy na chwilę, zobaczę ile tam się uzbierało. O, laguje. Uuu, lagi, lagi, lagi.
No zobaczmy, będzie coś lepiej. No, coś lepiej może jest. Przynajmniej dla mnie, bo jak nagrywam, no to kurczę. O kurczę, tego już trochę jest. Okej. Dobra, pokażę wam, jak to się robi. Kurczę, no szkoda, że opuszczam tą chatkę, taka fajna jest. Dobra. Robimy chleb. No jak to dużo tego chleba. Okej. Już mam piecyk, kurczę. Dobra. Mamy ten chleb, wkładamy go do piecyka do góry, węgiel na dole i to się przetapia i mamy tosty. Nawet mogę wam pokazać. Tak, to. Tak. Nie, racja. A jeszcze czosnek był potrzebny. O, francuskie tosty. Rób. O, to może będzie. W następnym odcinku może będzie kulinarny i będzie Thaumcraft. Na następnym. O. Nie wiedziałem, że tyle redstone'a masz. Spodziewałem się nie. Dobra. Także wyjaśnienie dla kolegi, że po prostu te mody, które mam, nie ułatwiają mi tak bardzo życia i to wiele nie zmienia. No, zmienia wiele, ale nie na takie, że mi łatwiej grać, nie? O, obsydian. No, może pójdziemy do piekła. Może, może. To wiem. A kopiowanie obsydianu też długo się robi. Także No, już prawie wszystko wyzbierałem. Tak, to już jest wszystko. Haha. Dobra. Dobra. No, to już na serio jest wszystko. Mhm. O, siekiera, siekiera. O ja, siekiery jeszcze nie mam. Fajnie. Jest. Mhm. Aha, jeszcze mam jedną informację, że mam też moda Better Dungeons. <clears throat> I on dodaje różne nowe dungeony, na przykład statki. I właśnie taki statek tam się gdzieś wygenerował. Na razie go nie widać, bo po pierwsze jest noc, po drugie mam słabą jakość renderowania. Ale w następnych odcinkach na pewno go zwiedzimy. Podbijemy, przeremontujemy i to będzie nasza siedziba. O. No, także... No, dobra. O czym to mówię? O statku, tak. No. O ja znowu ścina. Dobra. Żegnam. Kiedyś tam było domku. Dobra. Magazyny. Skrzynki.
<laughs> A chciałem już robić skrzynkę. Dobra. Dobra, tu skończę i będę już kończył. Dobra. Błąd ze skrzynkami. Albo nie, tej skrzynki tutaj nie będzie. O! Aha. Materiału z Assassin's Creed 2 nie będzie, bo mój komp nie ciągnie po prostu go jeszcze nagrywanie, niestety. Razem. Niestety nie ciągnie. No. Będzie jakaś inna seria, chyba Train 2. Dobra, co to jeszcze będzie? Zamontuję to jeszcze. Gdzie to? Nie, to nie. Dobra, tu na razie będzie. Nie. O! Da się kopiować łóżko. Dobra. No, w następnym odcinku magazyn. Myślę, że już skończymy. Aha. Willa. Tam będzie. Dobra, po prostu powiem, że budowa willi się nie rusza. Nie, nie chce mi się jej budować niestety i wszystko przeze mnie. No i po prostu nie skończymy z budową. No, ja mówię za cicho, to sorry. No, niestety. W następnym odcinku na pewno będzie ten magazyn jak nic, bo tu już nie mam gdzie chować. No, dobra. Musi to być.
Nie wiem. W następnym odcinku magazyn i statek chyba. A jeszcze następnym piekło. Tak, chyba tak. Tak będzie. Zobaczę, kiedy jeszcze będzie następny odcinek. Może dzisiaj chwilę. 8 sierpnia. Chwila. Tak. Dzisiaj 8 sierpnia, także nie wiem, kiedy to obejrzycie. Jak obejrzycie 9, to kurde. Będzie 10 odcinek. No. No, po prostu dzień po tym, nie? Po wrzuceniu. Pan Gyd, to myślę, że znacie. Jak nie znacie, to powiem krótko, że to pozwala tworzyć obrońcę naszego. No i tyle. Gościa, który nas broni. Sorry za te piski tam w tle. Niestety. Dobra. No, to już chyba będzie koniec tego odcinka, bo już nie wiem, co mówić. Dobra. Sort. Dobra. To co? Widzimy się w następnym odcinku, w którym to już będę robił magazyn. No. Także na razie.